Stanisław Mannek, wójt gminy Kwilcz. Szanowni Państwo, kończący się rok, rok dwa tysiące dziewiętnasty był rokiem dla gminy Kwilcz, myślę, że dość udanym. Chociaż oczekiwania społeczeństwa na pewno są zdecydowanie większe, to ja uważam, że możliwości naszej gminy są ograniczone i staramy się środki, środki publiczne wykorzystać jak najlepiej. Oczywiście jest to wielki sukces naszego samorządu i gdyby nie dobra współpraca wójta, Rady Gminy, sołtysów, ale też i społeczeństwa, niewie-, wiele z tych rzeczy nie udało nam by się zrealizować. Cieszę się zatem, że ta współpraca na poziomie naszej gminy, y, układa się bardzo pozytywnie i myślę, że dalej będzie się tak układać, co przełoży się na kolejne sukcesy naszej gminy. Szanowni Państwo, przed nami kolejny rok, rok dwa tysiące dwudziesty. Życzę zatem Państwu, żeby ten następny rok był dla Państwa pełen ciepła, radości, miłości, zrozumienia, aby przyniósł nam odrobinę szczęścia, która sprawi, że wszystkie nasze marzenia, zamierzenia, plany staną się wielkim sukcesem. Sukcesem w życiu prywatnym, sukcesem w życiu zawodowym, ale też sukcesem naszej gminy, małe, naszej gminy, małej gminy wiejskiej. Chciałbym, żebyśmy byli zawsze dumni z tego, że jesteśmy mieszkańcami ziemi kwileckiej, że jesteśmy mieszkańcami powiatu międzychodzkiego. Tego sobie i Państwu życzę.